Miłość potężniejsza niż śmierć, potężniejsza niż grzech. Krzyż Chrystusa na Kalwarii jest również świadectwem mocy tego zła wobec samego Syna Człowieczego. Wobec tego, który jeden ze wszystkich synów ludzkich ze swej natury był niewinny i bezwzględnie wolny od grzechu, którego przyjście na świat pozostaje poza pierworodnym dziedzictwem grzechu, poza nieposłuszeństwem Adama. I oto właśnie w nim, w Chrystusie, zostaje wymierzona sprawiedliwość grzechowi za cenę jego ofiary, jego posłuszeństwa aż do śmierci. Tego, który był bez grzechu, Bóg dla nas grzechem uczynił. Zostaje również wymierzona sprawiedliwość śmierci, która od początku dziejów człowieka sprzymierzyła się z grzechem. Sprawiedliwość śmierci zostaje wymierzona za cenę śmierci tego, który był bez grzechu i który jeden mógł przez swoją śmierć zadać śmierć śmierci. W ten sposób krzyż Chrystusa, w którym Syn współistotny Ojcu oddaje pełną sprawiedliwość samemu Bogu, jest równocześnie radykalnym objawieniem miłosierdzia, czyli miłości wychodzącej na spotkanie tego, co stanowi sam korzeń zła w dziejach człowieka, na spotkanie grzechu i śmierci. Krzyż stanowi najgłębsze pochylenie się bóstwa nad człowiekiem, nad tym, co człowiek, zwłaszcza w chwilach trudnych i bolesnych, nazywa swoim losem. Krzyż stanowi jakby dotknięcie odwieczną miłością najboleśniejszych ran ziemskiej egzystencji człowieka. Wypełnienie do końca mesjańskiego programu, który kiedyś Chrystus sformułował w synagodze w Nazarecie, a potem powtórzył wobec wysłanników Jana Chrzciciela. Program ten, wedle słów zapisanych już w proroctwie Izajasza, polegał na objawieniu miłości miłosiernej w stosunku do ubogich, cierpiących i więźniów, w stosunku do niewidomych, uciśnionych i grzeszników. W tajemnicy paschalnej granica tego wielorakiego zła, jakie jest udziałem człowieka w jego doczesności, zostaje jeszcze przekroczona. Krzyż Chrystusa przybliża nas bowiem do najgłębszych korzeni tego zła, jakie tkwią w grzechu i śmierci.
W ten sposób staje się on znakiem eschatologicznym. Dopiero w ostatecznym spełnieniu i odnowieniu świata miłość we wszystkich wybranych przezwycięża te najgłębsze źródła zła, przynosząc jako owoc ostatecznie dojrzałe królestwo życia i świętości i chwalebnej nieśmiertelności. Jednakże podstawa owego eschatologicznego spełnienia zawiera się już w krzyżu Chrystusa, w Jego śmierci. To, iż zmartwychwstał trzeciego dnia, stanowi końcowy znak miłości mesjańskiej, znak wieńczący całokształt objawienia miłości miłosiernej w świecie poddanym złu. Stanowi równocześnie znak zapowiadający niebo nowe i ziemię nową, kiedy Bóg otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu, bo pierwsze rzeczy przeminęły. W tym eschatologicznym spełnieniu miłosierdzie objawi się jako miłość, podczas gdy w doczesności, w dziejach człowieka, które są zarazem dziejami grzechu i śmierci, miłość musi się objawiać nade wszystko jako miłosierdzie i wypełniać się również jako miłosierdzie. Program mesjański Chrystusa, program miłosierdzia staje się programem Jego ludu, programem Kościoła. W samym centrum tego programu pozostaje zawsze krzyż. W nim bowiem objawienie miłości miłosiernej osiąga swój szczyt. Dopóki pierwsze rzeczy nie przeminęły, krzyż jest tym miejscem, o którym można powtórzyć inne jeszcze słowa z Janowej Apokalipsy. Stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Bóg objawia swoje miłosierdzie w sposób szczególny również i przez to, że pobudza człowieka do miłosierdzia wobec swojego własnego Syna, wobec ukrzyżowanego. Właśnie jako ukrzyżowany Chrystus jest słowem, które nie przemija. Jest tym, który stoi i kołacze do drzwi serca każdego człowieka, nie naruszając jego wolności, ale starając się z tej ludzkiej wolności wyzwolić miłość, która nie tylko jest aktem solidarności z cierpiącym Synem Człowieczym, ale także jest jakimś miłosierdziem okazanym przez każdego z nas Synowi Ojca Przedwiecznego.
Czyż może być bardziej jeszcze w całym tym mesjańskim programie Chrystusa, w całym objawieniu miłosierdzia przez krzyż, uszanowana i podniesiona godność człowieka, skoro doznając miłosierdzia jest on równocześnie poniekąd tym, który okazuje miłosierdzie? Czyż Chrystus ostatecznie nie staje na tym samym stanowisku wobec człowieka także wówczas, gdy mówi: wszystko, co uczyniliście jednemu z tych, mnieście uczynili? Czyż słowa z kazania na górze, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią, nie stanowią poniekąd streszczenia całej dobrej nowiny, całej zawartej tam zdumiewającej wymiany, która jest prostym i mocnym, a zarazem słodkim prawem samej ekonomii zbawienia? Czy te słowa z kazania na górze, ukazując w punkcie wyjścia możliwości serca ludzkiego, nie odsłaniają w tej samej perspektywie najgłębszej tajemnicy Boga, owej niezgłębionej jedności Ojca, Syna i Ducha Świętego, w której miłość, ograniczając sprawiedliwość, daje początek miłosierdziu. Miłosierdzie zaś objawia samą doskonałość sprawiedliwości. Tajemnica paschalna to Chrystus u szczytu objawienia niezgłębionej tajemnicy Boga. Właśnie wtedy wypełniają się do końca owe wypowiedziane w wieczerniku słowa: Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Chrystus bowiem, którego Ojciec nie oszczędził ze względu na człowieka, Chrystus, który w swej męce i krzyżu nie doznał miłosierdzia ludzkiego, w swym zmartwychwstaniu objawił całą pełnię tej miłości, którą Ojciec ma dla Niego, a w Nim dla wszystkich ludzi. Nie jest On bowiem Bogiem umarłych, lecz żywych. W swoim zmartwychwstaniu Chrystus objawił Boga miłości miłosierniej właśnie przez to, że jako drogę do zmartwychwstania przyjął krzyż. I dlatego, kiedy pamiętamy o krzyżu Chrystusa, o Jego męce i śmierci, wiara i nadzieja nasza koncentruje się na zmartwychwstałym. Wiara i nadzieja nasza koncentruje się na tym Chrystusie, który wieczorem pierwszego dnia po szabacie stanął pośrodku wieczernika, gdzie apostołowie byli zgromadzeni, tchnął na nich i rzekł: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.